Pora rozpocząć kolejne wydanie programu Bizon, biznes odpowiedzialny i nowoczesny w Muzo FM. Witam Was Paweł Oksanowicz. Z pewnością teraz robicie rzeczy przyjemne albo nie robicie żadnych rzeczy, jak to bywa w weekendowy poranek, a szczególnie podczas majówki, którą właśnie mamy teraz. A jednak chciałbym Was zaprosić do posłuchania rozmowy na temat ważny, chociaż niekoniecznie poważnej rozmowy. Powody są dwa. Pierwszy z nich to taki, że właśnie procedowana jest największa handlowa umowa świata w jego historii, a druga, że siedzę obok eksperta w tejże dziedzinie, Marcina Wojtalika, który jest współzałożycielem Instytutu Globalnej Odpowiedzialności. Witaj serdecznie.
Dzień dobry.
Marcinie, proszę przedstaw naszym słuchaczom, skoro już postawiłem ich w stan czuwania, o jaką umowę chodzi?
Umowa handlowa między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi, czyli TTIP w skrócie. Temat może bardzo, bardzo nudny i do tej pory tak bywało, że zwyczajni obywatele niezbyt interesowali się takimi sprawami, ale kiedy wyobrazimy sobie, czego będzie dotyczyć ta umowa, to powinniśmy uważnie się wsłuchać w to, co się mówi na temat tej umowy, zarówno pozytywnego, jak i negatywnego.
Powtórzmy jeszcze raz nazwę tej umowy.
Transatlantyckie Porozumienie w dziedzinie handlu i inwestycji, od angielskiego skrót TTIP.
Rzeczywiście nazwa jest długa i być może też z tego powodu ona jakoś tak słabo się przedziera do świadomości społecznej, ale można, zdaje się, wyrazić ją w krótszy sposób.
Tak, nazywamy ją koniem trojańskim korporacji w Europie, a to dlatego, że ma wprowadzić uregulowania korzystne dla wielkich korporacji kosztem społeczeństwa, obywateli, czyli nas wszystkich.
Właściwie już odpowiedziałeś na moje pytanie, dlaczego powinniśmy zwracać uwagę na TTIP, dlaczego my o niej teraz rozmawiamy, ale być może są jeszcze inne aspekty, nie tylko ten antykorporacyjny, o którym wspomniałeś.
No, temat korporacji jest bardzo szeroki i tutaj wiele wątków może się przejawiać. Jeśli ktoś z Was interesuje się prawami cyfrowymi, na przykład dba o swoją prywatność w internecie, chce, żeby korporacje, które prowadzą serwisy społecznościowe czy przechowują Wasze dane, szanowały je, żeby one nie zostały wykorzystane niezgodnie z Waszą intencją, no to trzeba zainteresować się TTIP, dlatego że o tej umowie mówi się też, że to jest akta na sterydach albo akta, która ma obejmować nie tylko prawa cyfrowe. Z drugiej strony, jeśli interesujecie się zdrową żywnością, zdrowym trybem życia i tym, żeby to, co jecie, dajecie swoim dzieciom, było nieszkodliwe, albo żebyście mieli kontrolę nad tym, co jecie, no to trzeba się zainteresować TTIP, dlatego że może on wprowadzić żywność produkowaną metodami przemysłowymi, między innymi mięso z hormonami albo żywność genetycznie modyfikowaną.
Teraz chciałbym, abyśmy rozmawiając na temat TTIP, Jeszcze zwrócili uwagę na to, że właściwie w naszym kraju nie mówi się wcale o tejże umowie.
Myślę, że lobbyści wielkich korporacji bardzo chcą, żeby o tej umowie nie mówić, dlatego że czym mniej ludzi się tym interesuje, tym mniej obywatele przeszkodzą w negocjacjach. Dla lobbystów korporacji taka sytuacja jest bardzo wygodna, a my, interesując się tym, możemy mieć wpływ na tę umowę.
A dlaczego się nie mówi oprócz świadomego działania wielkich korporacji? Jak myślisz? Przecież chyba nie wszędzie jest tak, że lobbyści mają tak duże wpływy, że będą blokować jakieś procesy dotyczące informowania nas, społeczeństwa.
Oczywiście informacji trochę jest, jeśli ktoś się interesuje tematem, to do nich dotrze. Kłopot w tym, że dotyczy to tylko tych, którzy wnikliwie poszukują takich informacji. Co więcej, zwolennicy TTIP umieszczają na przykład w internecie informacje, które są łagodnie mówiąc niezbyt prawdziwe. I to też jest kolejna przeszkoda, żeby się tym tematem zainteresować.
A kto według Ciebie powinien być takim centrum, ośrodkiem myśli, dyskusji na temat TTIP w kraju?
Dobrze, że w tej audycji o tym rozmawiamy, bo to jest pierwsza sprawa, żeby obywatele mogli się o tym dowiedzieć z mediów. Myślę, że ważne są organizacje pozarządowe. Ta umowa w zasadzie będzie wpływała na większość polskich organizacji. Jeśli jesteście wolontariuszami albo przekazujecie pieniądze na jakieś organizacje pozarządowe, to warto pamiętać, że ta umowa może zniweczyć pracę tych organizacji. Mi na przykład bliski jest wątek sprawiedliwego handlu, czyli kupowania produktów produkowanych etycznie, w których ludzie w krajach ubogich nie są wyzyskiwani. Na przykład jeśli kupuję kawę, dopłacam kilka złotych, ale kupuję produkt taki, który ma certyfikat kawy ze sprawiedliwego handlu. To samo z podkoszulkami i tak dalej. Więc i wiem, że jeśli TTIP wejdzie w życie w takiej postaci, w jakiej teraz jest, to wysiłki Organizacji Sprawiedliwego Handlu zostaną zaprzepaszczone.
Będziemy powoli w trakcie naszej rozmowy rozwijać ten wątek, a teraz zainteresowałeś mnie kwestią organizacji pozarządowych. W jaki sposób TTIP może zablokować ich działania?
Nie zablokuje działań samych organizacji pozarządowych, ale może zniweczyć skutki czy nasze cele, które nam przyświecają. Jednym z ważnych elementów umowy jest tak zwane ciało do spraw współpracy regulacyjnej. Bardzo nudny termin, wiem, ale to ciało może mieć ogromny wpływ na to, jak działa demokracja w Europie. Jeśli uznajemy, że organizacje pozarządowe są ważnym elementem demokracji, no to tutaj zwróćmy uwagę również na to, czy ma być Rada do Spraw Współpracy Regulacyjnej. Ma być ciałem, które będzie zajmować się projektami czy pomysłami na różne ustawy wprowadzane zarówno w Polsce, jak i na poziomie Unii Europejskiej, pod kątem tego, jak wpływają one na wolny handel. Dobry cel, prawda? Ale z drugiej strony, jeśli powstaje takie ciało, które zajmie się nowymi umowami, nowymi ustawami, zanim jeszcze zajmą się tym parlamenty, i może zadecydować, że albo negatywnie zaopiniować, nie, tego prawa nie możemy wprowadzić w Polsce, dlatego że ono jest niedobre dla wolnego handlu, czytaj niedobre dla międzynarodowych korporacji. W ten sposób podważamy zasady demokracji, trójpodziału władzy, który mamy w Europie.
Powiedziałeś o Europie i tutaj chciałbym, żebyśmy jeszcze uruchomili wątek dyskusji na temat TTIP w samej Europie właśnie.
No tak, ten temat jest przedmiotem ogromnej debaty w Europie. Jeśli ktoś jest zainteresowany, niech wstuka TTIP humor w przeglądarce filmów i zobaczy, jak wiele filmów na ten temat jest po niemiecku. Tam nawet kabarety robią skecze na temat TTIP albo jednego z ważnych elementów tej umowy, czyli tak zwanego ISDS, skrót od angielskiego arbitraż inwestycyjny, czyli taki mechanizm, który pozwala korporacjom żądać odszkodowania od państw za wprowadzanie różnych ustaw, które są dla nich niekorzystne. W Europie się o tym bardzo dużo mówi, nie tylko w Niemczech, gdzie zebrano ponad 1 milion podpisów przeciwko TTIP, ale również w Austrii, Wielkiej Brytanii. Co więcej, to nie tylko zwykli obywatele czy organizacje pozarządowe, ale też parlamenty państw. Parlamenty Francji, Austrii i Holandii wydały postanowienia mówiące o tym, że nie zgodzą się na arbitraż inwestycyjny, czyli właśnie te przywileje dla korporacji w umowie TTIP. Grozi to tym, że tej umowy wcale nie będzie, jeśli będzie ona służyła przede wszystkim korporacjom.
Zadziwia mnie wciąż milczenie w naszym kraju ze strony parlamentu. Nie wiem, czy orientujesz się, czy w pracach Sejmu, później Senatu znajduje się jakaś debata na temat TTIP.
Coraz więcej zainteresowania jest. Kilka dni temu powstała Sejmowa Nadzwyczajna Komisja do spraw TTIP, podkomisja sejmowa. Tydzień temu było posiedzenie dwóch komisji senackich na temat TTIP, więc posłowie czy senatorowie coraz więcej wiedzą na ten temat, chociaż oczywiście najwięcej na ten temat wiedzą europosłowie z Polski, dlatego że tam w Parlamencie Europejskim temat jest bardzo żywo dyskutowany, debatowany.
Kiedy rozmawiamy o TTIP, powinniśmy, jak mi się wydaje, jest to poniekąd naszym obowiązkiem powiedzieć słuchaczom w ogóle, o co w tej umowie chodzi.
szczegóły, na przykład mechanizm obrony inwestorów. Co to takiego?
Ochrona inwestorów to bardzo słuszny postulat, ale pod warunkiem, że ochrona ta nie byłaby nadużywana przez firmy zagraniczne. W skrócie, w latach 60., gdy kraje europejskie pozbywały się kolonii, chciały zabezpieczyć swoje interesy w krajach rozwijających się i dlatego zaczęły od końca lat 50. zaczęły powstawać tak zwane dwustronne umowy inwestycyjne. Miały one chronić przed wywłaszczeniem, na przykład konfiskatą firmy przez władzę bez żadnego odszkodowania. Po kilkudziesięciu latach teraz mamy całkiem inną sytuację. Wiemy, że umowy te z założenia, które miały chronić inwestorów, teraz są wykorzystywane do tego, żeby inwestorzy zagraniczni otrzymywali przewagę, dodatkowe przywileje ponad firmami krajowymi. Z tego systemu mogą skorzystać tylko inwestorzy zagraniczni. Jeśli polska firma zostanie w jakiśkolwiek sposób pokrzywdzona przez polski aparat państwowy, jakieś urzędy regulacyjne, to ma zwyczajną drogę prawną, żeby dochodzić swoich racji. A inwestor zagraniczny w Polsce nie dość, że ma taką samą drogę prawną jak polska firma, to jeszcze ma dodatkowy system, który właśnie nazywa się ISDS, czyli inaczej arbitraż inwestycyjny, który pozwala mu bezpośrednio w prywatnym trybunale dochodzić swoich roszczeń.
Podajmy jakieś przykłady działania tego arbitrażu.
Przykład firmy Abris Capital działającej w Polsce, która po decyzji Komisji Nadzoru Finansowego zapowiedziała złożenie pozwu do właśnie takiego prywatnego trybunału. Firma zainwestowała w Polsce około 400 milionów złotych, domaga się odszkodowania w wysokości 2 miliardów złotych, czyli 5 razy więcej niż zainwestowała i wielokrotnie więcej niż straciła, jeśli by uznać, że rzeczywiście straciła na tej decyzji Polskiego Urzędu Regulacyjnego. To pokazuje, jak wielka jest skala pazerności inwestorów, żeby wyciągać pieniądze z budżetu. Jeśli dziwimy się, że nie ma pieniędzy na szkoły, na lekarzy, na inne ważne cele społeczne, no to to jest jeden powód, dlatego że Polska jest jednym z najczęściej pozywanych krajów na świecie.
I wydaje mi się, że nawet tak rozwinięte rynki jak rynek niemiecki nie jest w stanie obronić się, czy też państwo niemieckie nie jest w stanie obronić się przed tym mechanizmem arbitrażu inwestycyjnego.
Tak, no, ogromny sprzeciw społeczeństwa niemieckiego, a także części rządu, wielu partii przeciwko temu systemowi wynika z tego, że Niemcy już dwukrotnie zostały pozwane przez firmę Vattenfall.
O odszkodowania. Ten większy, drugi spór opiewa na ponad 4,5 miliarda euro i Niemcy stoją teraz przed wyborem: albo pozwolą się rozwinąć temu systemowi, czyli jeszcze bardziej narazić się na pozwy ze strony korporacji, albo coś z tym problemem zrobić systemowo. Jaki był powód zgłoszenia tego pozwu przeciwko Niemcom? Taki, że Niemcy po tragedii w Fukushimie postanowiły przyspieszyć proces odchodzenia od energii atomowej na rzecz innych źródeł energii. Z tego powodu firma Vattenfall zaskarżyła Niemcy do prywatnego trybunału arbitrażowego, skarżąc się na to, że w ten sposób firma pozbawiona jest części swoich dochodów.
Jak się skończył ten pozew?
Ta sprawa jeszcze trwa, ale mamy przykłady, kilkadziesiąt przykładów sentencji trybunałów arbitrażowych, które są skandaliczne, które pokazują, jak bardzo jest to wynaturzony system. Dam przykład, kiedy Egipt wprowadził płacę minimalną, został pozwany przez francuskiego inwestora na tej podstawie, że wprowadzenie płacy minimalnej spowodowało wzrost kosztów dla tego inwestora. Proszę zobaczyć, z jednej strony interes pracowników naprawdę bardzo słabo opłacanych w Egipcie, a z drugiej strony interes wielkiego inwestora francuskiego, który mówi, że straciliśmy spodziewane pieniądze, spodziewane zyski, a więc musicie wypłacić nam odszkodowanie i rzeczywiście odszkodowanie zostało zasądzone.
My w programie poruszamy kwestię biznesu społecznie odpowiedzialnego, biznesu odpowiedzialnego za otoczenie, po angielsku CSR, Corporate Social Responsibility. Czy uważasz, że te duże firmy, o których wspomniałeś, rzeczywiście posługują się takimi kategoriami?
No, coraz częściej muszą. Przykład skandalów dotyczących unikania podatków w Europie Zachodniej pokazuje, że CSR jest koniecznością, kiedy firmy internetowe albo inne zostały oskarżone o to, że unikają płacenia podatków. Wielki skandal w Wielkiej Brytanii kilka lat temu. Wtedy obywatele masowo zaczęli sprzeciwiać się tym firmom, czy to przez protesty, czy przez akcje bojkotów. No i firmy muszą coś zrobić i CSR jest jednym z narzędzi poprawiania wizerunków firmy. Czasem jest też jednym z narzędzi poprawy zachowania firmy. Niestety dzieje się to rzadko, dlatego też ja jestem bardziej zwolennikiem pojęcia nie Corporate Social Responsibility, tylko Corporate Social Accountability. Po polsku wyraz accountability też znaczy odpowiedzialność, tylko znaczy bardziej w rozumieniu egzekwowanie odpowiedzialności.
To nie tyle firma powinna być dobrym obywatelem i po prostu starać się być jak najlepsza, ale od firmy powinno się też egzekwować odpowiedzialność. Jeśli firma robi coś strasznego, nawet jeśli to jest na drugim biegunie ziemi, to i tak powinna zostać postawiona przed odpowiedzialnością.
Rozmawiam z Marcinem Wojtalikiem, współzałożycielem Instytutu Globalnej Odpowiedzialności w programie Bizon, Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w Muzo FM. A rozmawiamy na temat TTIP, czyli umowy handlowej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. Jest to, jak już wspomniałem, największy kontrakt handlowy w historii świata. I chociażby dlatego warto wiedzieć o tym. Powróćmy właśnie do umowy TTIP. Czy Polska podpisze jako kraj, jak uważasz?
Jak na razie mamy jednoznaczne stanowisko polskiego rządu, że ta umowa ma być korzystna dla Polski i dlatego trzeba ją podpisać. Ale pamiętajmy, że podobnie było w przypadku umowy ACTA, gdzie polski rząd bardzo długo popierał tą umowę, ale jednak została ona obalona dzięki protestom społecznym. Myślę, że czym więcej ludzie będą wiedzieć o TTIP, tym większe zaniepokojenie i większa chęć dowiedzenia się więcej będzie pośród każdego, wszystkich z nas.
Co nam da niepodpisanie umowy w obliczu tego, że na przykład Parlament Europejski, Komisja Europejska podpisze się pod tym dokumentem?
Komisja niewątpliwie się podpisze, bo jest jednym z głównych motorów tej umowy, ale inaczej jest w przypadku Parlamentu Europejskiego. Teraz w maju i w czerwcu czekają nas kluczowe głosowania w Parlamencie Europejskim na temat TTIP i będą one miały wpływ na to, jak tą sprawę widzi się w Europie. Jeśli na przykład ISDS, czyli arbitraż inwestycyjny, nie będzie poparty przez Parlament Europejski, to myślę, że stanowisko i Komisji Europejskiej będzie się musiało zmienić, a także pośrednio również i w Polsce będzie większa szansa na debatę na ten temat.
Przypomniałem sobie to, co się wydarzyło wokół ACTA, że to był taki oddolny ruch społeczny, niereżyserowany właśnie przez żadną siłę polityczną, ale to było coś fenomenalnego. Jak myślisz, czy w przypadku, gdy dojdzie już do tego, że ktoś będzie trzymał pióro w ręce, to społeczeństwo wyjdzie na ulicę, czy też zacznie się szum w internecie?
TTIP jest ACTA na sterydach, więc jeśli przejmowaliśmy się ACTA, to TTIP powinniśmy się przejmować jeszcze bardziej. Więc mam nadzieję, że będziemy rozmawiać o tym w domach, na ulicach, w szkołach, w zakładach pracy, jakie skutki może TTIP mieć na każdego z nas.
Pozwolisz, że jeszcze przytrzymam cię przy mikrofonie, bo tak naprawdę jeszcze chyba nie do końca wiemy, na czym w ogóle ta umowa polega. Kto jest jej stroną, kto ma zyskać, bo może jest tak, że zyskamy na tym wszyscy.
To jest największa umowa w historii, dlatego że ma zintegrować dwa ogromne rynki, rynek Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. W imieniu Unii Europejskiej negocjują nie rządy poszczególnych krajów, tylko Komisja Europejska, która zdaje relacje i przyjmuje wskazówki od krajów członkowskich, ale to właśnie Komisja Europejska negocjuje ze stroną amerykańską. Ideą TTIP jest to, żeby po pierwsze znieść cła pomiędzy tymi dwoma organizmami, po drugie zmienić tak zwane bariery pozataryfowe. To jest taki techniczny termin, który brzmi bardzo niegroźnie, ale kiedy zdamy sobie sprawę z tego, czym są bariery pozataryfowe, no to zaczniemy się zastanawiać. Dla wielkiego inwestora amerykańskiego barierą pozataryfową jest na przykład to, że w Unii Europejskiej dość dobrze uregulowane jest prawo pracy. Jeśli pracownik ma prawo do kilkutygodniowego urlopu w ciągu roku, kobieta, która rodzi dziecko, ma prawo do urlopu wychowawczego, to z punktu widzenia amerykańskiej korporacji jest to bariera pozataryfowa, dlatego że nie daje handlować tak bardzo łatwo, jak gdyby można było, gdyby nie było takich uregulowań. Wiemy, że w Stanach Zjednoczonych i urlopy są krótsze, i urlop wychowawczy całkiem inaczej wygląda. I z punktu widzenia amerykańskiej korporacji te nasze europejskie uregulowania są barierą pozataryfową i trzeba je znieść. Podobnie na przykład tak zwana zasada ostrożnościowa stosowana w Europie, to znaczy zasada, że nie dopuszczamy do obiegu w handlu produktów, które na pewno nie są szkodliwe, jest z punktu widzenia amerykańskich korporacji barierą pozataryfową, dlatego że w Stanach panuje całkiem inny system, który w skrócie mówiąc polega na tym, że ograniczenia w sprzedaży różnych produktów są bardzo małe, natomiast firma może się liczyć z wielkimi pozwami, jeżeli na przykład dany produkt żywnościowy czy chemiczny komuś zaszkodzi. W Europie mamy całkiem inne podejście do tego. Europa woli nie dopuścić do produktów, które nie są całkowicie bezpieczne, niż potem stawać w sytuacji, że obywatel czy konsument musi się procesować z wielką korporacją. Całkiem inna filozofia. Dla amerykańskich korporacji jest to bariera pozataryfowa, którą chcieliby znieść.
Dlaczego jest więc tak, że to zmieszanie dwóch kapitalizmów, amerykańskiego i europejskiego, może doprowadzić chociażby do utraty zdrowia przez dużą część Europejczyków? Komisja Europejska forsuje, tak jak powiedziałeś, jest poważną lobbystą podpisania TTIP.
W Brukseli działają tysiące lobbystów. Ja czytałem oficjalne stanowiska dużych stowarzyszeń reprezentujących wielkie firmy, które oczywiście są entuzjastycznie nastawione do TTIP. I niestety w niektórych dokumentach komisji można zobaczyć ślad tych stanowisk. To znaczy, że komisja w dużej mierze popiera to, czego chcą europejskie firmy. Powiem jeszcze, że europejskie wielkie firmy, nie mówię o małych czy średnich przedsiębiorstwach. Powiem jeszcze, że to nie jest tak, że wyłącznie na tym Europejczycy mogą stracić. W Stanach Zjednoczonych również jest ogromny ruch sprzeciwu wobec tej umowy. Dzisiaj został opublikowany list, wspólne stanowisko 2000 amerykańskich organizacji przeciwko tak zwanej szybkiej ścieżce, to znaczy możliwości dla prezydenta Stanów Zjednoczonych, żeby podpisać umowę po poprzednim głosowaniu tak lub nie ze strony amerykańskiego Kongresu. Wielu Amerykanów twierdzi, że Kongres powinien mieć możliwość wpływania na tekst umowy zarówno TTIP, jak i drugiej transpacyficznej podpisywanej z krajami azjatyckimi, żeby móc coś poprawić. W obecnej sytuacji niestety również Parlament Europejski będzie mógł zagłosować za lub przeciw. Nie będzie mógł zmienić nawet przecinka. Podobnie rząd polski. Jeśli będzie tak jak do tej pory, to nie będziemy mieli jakiegokolwiek wpływu na kształt tej umowy.
Czy rzeczywiście jest tak, że my nie mamy na to żadnego wpływu?
Pierwszym warunkiem jest to, żeby się zainteresować sprawą. Bardzo Państwu polecam stronę uwagattip.pl, na której jest apel 68 polskich organizacji pozarządowych w sprawie tej umowy. Są to organizacje zajmujące się najróżniejszymi sprawami z różnych biegunów ideologicznych i to, co je łączy, to niezgoda na wprowadzenie takich rozwiązań jak na przykład przywileje dla korporacji w ramach arbitrażu inwestycyjnego. I mamy tam zestaw artykułów na temat TTIP w języku polskim, więc po pierwsze trzeba więcej się na ten temat dowiedzieć.
Czy sam Instytut był w jakiś sposób blokowany przez wielkie korporacje? No bo dokonujecie tutaj no jednak jakiegoś podważenia ich pozycji.
Jako że to wspólne stanowisko podpisało 68 polskich organizacji i myślę, że podpisze ich jeszcze kilkadziesiąt więcej, żadna indywidualna organizacja raczej nie powinna się obawiać zemsty, dlatego że sprawa TTIP jest dość oczywista. Wiemy, że każde porozumienie handlowe będzie miało nie tylko zalety, ale też i koszty i różne wady. O tym trzeba mówić, istnieją w Polsce wolne media, więc jeśli się tym interesujemy, to wpływ korporacji można ograniczyć.
Na koniec jeszcze chciałbym podpytać Ciebie o to, czy rzeczywiście jest tak, że w tej umowie widzisz tylko i wyłącznie negatywy, o których powiedzieliśmy, bo być może jako obywatele Unii Europejskiej jednak zyskamy.
Myślę, że pomysł na to, żeby integrować się lepiej gospodarczo z innymi krajami, w tym ze Stanami Zjednoczonymi, jest bardzo dobry. I warto, żeby Unia Europejska miała jakąś umowę ze Stanami Zjednoczonymi, szczególnie taką, jeśli ona by podwyższyła niektóre standardy w Stanach Zjednoczonych. Żeby na przykład Stany Zjednoczone wreszcie podpisały konwencję Światowej Organizacji Pracy. Do tej pory podpisały tylko 2 z 8 kluczowych. Więc gdyby umowa była na rzecz lepszego życia Europejczyków i Amerykanów, to byłaby ona czymś pozytywnym. Jeśli w umowie tej zawarta byłaby troska o jakość żywności i to, żeby również w Stanach Zjednoczonych ludzie lepiej jedli, to byłaby to dobra umowa. Myślę też, że Europa patrzy nie tylko na Stany Zjednoczone. Obecnie odbywają się negocjacje w sumie z 17 różnymi krajami na temat wolnego handlu, Unia Europejska i inne kraje. I pamiętajmy o tym, że są również inne regiony, z którymi powinniśmy się integrować. Pewnie najlepszym forum do takich dyskusji jest Światowa Organizacja Handlu, przeciwko której były kiedyś ogromne protesty w 1999 roku, kiedy została przerwana konferencja ministerialna w Seattle. I niestety obecnie Unia Europejska, czy również i Stany Zjednoczone odchodzą od tego wielostronnego wymiaru umów handlowych na rzecz dwustronnego, umów takich jak TTIP. Trzeba by było wrócić do stołu negocjacyjnego w ramach Światowej Organizacji Handlu i tam wspólnie zastanowić się, co my, Europejczycy i inne kraje mogą zrobić, żeby wszystkim nam na świecie żyło się lepiej.
Wierzysz w możliwość takiego porozumienia?
Myślę, że tak. Musielibyśmy pozbyć się trochę naszego egoizmu. Jeśli wiemy o tym, że koszulki, które nosimy, t-shirty produkowane są przez dzieci w Bangladeszu, przez pracowników, którzy pracują w skandalicznie złych warunkach. Niedawno mieliśmy rocznicę tragedii Rana Plaza w Bangladeszu, gdzie produkowane były ubrania również te, które są sprzedawane w Polsce.
Jeśli chcemy, żeby takim standardem życia jak w Europie cieszyli się ludzie również w innych częściach świata, no to musimy pozbyć się naszego egoizmu. I z jednej strony mówię tutaj o altruizmie, ale z drugiej strony też o odpowiedzialności. Świat nie skończy się niezależnie od tego, czy TTIP będzie podpisane, czy nie. Niezależnie od tego, my, nasze dzieci będą żyły za 40-50 lat i to my teraz kształtujemy, jaki to świat będzie. Jeśli to będzie świat oparty na konkurowaniu i walce, no to możemy się spodziewać tego, że dotkną nas też te skutki, więc warto dbać o odpowiedzialność trochę wcześniej.
O umowie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską, TTIP, o jej założeniach i efektach, jakie może spowodować, rozmawiałem z Marcinem Wojtalikiem, współzałożycielem Instytutu Globalnej Odpowiedzialności. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Paweł Oksanowicz, to tyle z mojej strony i zachęcam Was do kolejnego wydania programu Bizon, Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w Muze FM już w następny weekend.